Guten Morgen, witam Państwa bardzo serdecznie w ulu, z którego wylatują pszczoły i ja jestem jedną pszczołą, który jest w moim kanale. Dzisiaj sobie oglądamy szkołę. Wiem, że są wakacje i wszyscy mają szkołę w dupie, ale ja na przykład do szkoły już nie chodzę parę lat. 6 już. <laughs> 7, ej, 7 już, ja pierdzielę. A jestem stary. Nie zbyt w górze sobie dzwonku, pójdźcie mojego hejka.pl i co? Gówno. Oglądamy.
Ela Nowik z licealnej drugiej A chce zostać aktorką i zrobić karierę.
Przepraszam, nie, że ja wyśmiewam czyjeś pasje i marzenia, ale powodzenia.
Uczennica od jakiegoś czasu chodzi regularnie na castingi, ale nie dostała jeszcze żadnej roli. Jest zdenerwowana i rozczarowana, bo liczyła, że jej kariera aktorska szybko nabierze tempa.
Ej, czekajcie, a czy ona kiedyś w jednym odcinku nie udawała, że jest czarnoskórą raperką i że jest z Bronx? Ej, to jest ona! I ona tam się nazywa chyba Aisha? Elisha? Skalisha? Coś takiego. Ej, to jest ona! Już jej się znudziło śpiewanie, teraz będzie aktorką?
Cały czas zła ten wczorajszy casting?
A co ty byś nie był? Boże, nie dali mi nawet dokończyć sceny, tylko wyrzucili mnie za drzwi.
No ale nie nakręcaj się tak, przecież to tylko casting.
Nakręcam się, bo to jest marzenie mojego życia. Szkoda, że tego nie rozumiesz.
Chodź, ty nie przejmuj się, jak nie ten casting, to inny.
To tylko głupi casting, halo.
Zobacz, na pewno ci się uda.
Wiesz, jak ktoś ma zrobić karierę w showbiznesie, to na pewno ty.
Przykład Kim Kardashian też zrobiła karierę. Znaczy ja nie podpuszczam jak coś.
Dzięki, dziewczyny, na was zawsze mogę liczyć.
Ela, poczekaj.
Nie to co na niektórych.
No ale wiesz, że na mnie też możesz przecież liczyć. Nie chcę po prostu, żebyś się przejmowała jakimiś głupimi castingami.
Sam jesteś głupi, wiesz?
Ela, no weź.
Olek w ogóle nic nie rozumie. To nie są jakieś tam głupie castingi, tylko to jest sprawa życia i śmierci.
Tak, bo przecież jeżeli nie zostaniesz tą aktorką, to się kolokwialnie mówiąc zesrasz. Naprawdę, jeżeli nie zostaniesz tą aktorką, to dostaniesz sraczki, <laughs> naprawdę.
Ela ma już dość czekania, aż uda jej się zdobyć rolę dzięki castingom. Razem ze swoją przyjaciółką Marleną Czajką obmyśla sposób, jak przyspieszyć swoją karierę.
Ej, nie kumam, przecież mam wszystko to samo, co te laski, o których piszą tutaj w necie.
Dokładnie, a nawet i więcej. Jesteś 10, a nawet i 100 razy lepsza od tych wszystkich pasztetów w necie.
Wiesz co, dobra przyjaciółka nie powinna kogoś okłamywać. Tylko mówić po prostu wprost, co jest z tą osobą nie tak, więc naprawdę dziewczyno, naprawdę, za to kłamanie pójdziesz do piekła.
No właśnie, to popatrz. Jestem ładniejsza, to na 100%.
Mhm.
Osobowością też je przebijam, no to dlaczego one dostają rolę w serialach, a ja nie?
No bo są już w obiegu, no. Wiesz, piszą o nich różne portale w necie, laski pokazują się w różnych programach, no i potem dostają rolę, bo są już znane.
No to przecież ja też mogę iść do telewizji śniadaniowej i coś tam sobie pogadać, tylko dlaczego nikt mnie tam nie zaprasza?
Bo musisz zrobić większy fame.
Wróć do tej kariery raperki i nagraj piosenkę. I będziesz sławna. Nie wiem, czy śledzicie brytyjski internet, ale tam paręnaście lat temu była taka sytuacja, że była taka typiara, która miała mega bogatych rodziców i też chciała być mega sławna, nazywa się Rebecca Black i nagrała taką piosenkę Friday, coś tam, coś tam i była mega zjechana i stała się sławna. Nie podpuszczałem, ale...
Ty, a może ja bloga założę, co?
Nie przejdzie. Teraz każda laska ma bloga. No a wiesz, poza tym wtedy byś się tak wolno wybiła. To musi być jedno mocne, silne uderzenie.
Masz rację.
Pamiętasz, jak Kim Kardashian wypuściła swoją sekstaśmę? No.
Ja żartowałem z tą Kim Kardashian, ja żartowałem! Zestaram się zaraz. O Boże, gdzie ona będzie tą Shrek z taśmę kręciła w radiowęźle, w kiblu.
Ej, to może ja też nakręcę swoją sekstaśmę, co?
Co ty mówisz poważnie?
No. Ej, wiesz, no jak mam narobić szumu, to wiesz, tak ostro i konkretnie, nie?
Z Dudziakiem. Shrek z taśma z nauczycielem. To będzie ikonik, naprawdę. Będziesz na pewno sławna. Na pewno twoje zdjęcie pojawi się w gazetce szkolnej.
Nie?
No ale nie będziesz się wstydziła pokazać w necie i to jeszcze podczas seksu?
Nie no, spoko, to wiesz, jakoś się kamerę tak ustawi, nie? Bardziej to bym tak plecami zagrała. No a też przecież nie muszę prawdziwego seksu uprawiać, to się tak trochę poudaje.
Naprawdę, wiecie co, ja w ich wieku, to ja nie wiem, co ja najfajniejszego, najdziwniejszego wymyśliłem. Nie wiem, żeby wyskoczyć przez okno ze szkoły na parterze i uciec, bo nie chciałem siedzieć na matematyce. Albo nie wiem co, po prostu puścić muczenie krowy na matmie, żeby wkurzyć babę. A teraz te bachory to już naprawdę przychodzą same siebie.
Musisz mieć jeszcze z kim nagrać tą sekstaśmę.
A co to za problem? Przecież mam chłopaka, nie? Dzisiaj się załatwi, co trzeba, jutro będzie śmigało w necie.
Naprawdę myślisz, że Olek się zgodzi?
Słuchaj, jak mu na mnie zależy, to się musi zgodzić.
No to dobra. W takim razie już niedługo będziesz gwiazdą mała. Chodź, zrobimy sobie zdjęcie, żeby to uczcić.
Ej, wiecie co? Mój cringe'ometr już nie wytrzymuje, a to dopiero początek odcinka. Ja nie wiem, co będzie dalej. Naprawdę, dajcie łapkę w górę. To jest po prostu +1 do mojego HP.
Pomysł z taśmą jest po prostu genialny. No zwłaszcza, że tak naprawdę nie muszę tego robić. Poudaję, pokażę trochę ciała i za chwilę cała Polska będzie o mnie mówić, a producenci też się ustawią w kolejkach, żeby dać mi rolę w swoich serialach.
No, ale takich serialach bardziej dla dorosłych, a nie takich serialach typu Wednesday.
Czy my możemy porozmawiać? Proszę, porozmawiajmy.
Dobrze, chodź, chodź. Słuchaj, ja cię bardzo chciałem przeprosić za to, co wcześniej powiedziałem. Serio uważam, że te twoje castingi są ważne, zostaniesz super aktorką i słuchaj, ja ci we wszystkim pomogę.
<laughs> Chopie, to ty nie wiesz, w czym masz pomóc. Naprawdę, jak twoja mama to zobaczy, to kuźwa obiadu nie będzie. No i nie będzie obiadu dzisiaj.
Musimy nagrać taśmę.
Że co?
No, nagramy się kamerą, jakbyśmy uprawiali seks.
No ale po co?
Po to, że popatrz, ja to wrzucę do neta, za chwilę stanę się tak sławna, że oni będą do mnie dzwonić z rolami w serialach. Nie będę musiała chodzić już na te castingi. Czy nie cudownie?
No cudownie. No ale wiesz, super mnie nabrałaś, naprawdę.
Ale o czym ty mówisz?
Serio masz talent aktorski.
Przecież ja mówię poważnie.
Chodź do sali od polskiego, raz dwa nagramy i koniec.
To jest naprawdę sprawdzony sposób na zdobycie sławy.
Chcesz nas kompromitować?
Poczekaj, ja ci jeszcze raz to wszystko wyjaśnię.
No słucham, słucham.
Nie skompromitować, tylko tak. Rozbierzemy się trochę, pomiziamy, poudajemy, trochę pojęczymy. Tak to się sklei, że ludzie się nawet nie połapią, że to jest fake.
No, jak to zmontujesz w jakimś pańcie, na pewno nikt się nie połapie. Naprawdę, ja myślę, że nawet to tak dobrze zmontujesz, że nawet pani Kłosek to puści na prezentacji na informatyce. <laughs> Przepraszam.
Słuchaj, nie będę świecić gołym tyłkiem przed kamerą.
Ale przed chwilą powiedziałeś, że mi Możesz we wszystkim.
Nie i koniec, nie chcę więcej o tym słyszeć.
Zrób to dla mnie. Uff.
Dawajcie, chłopaki. Co to za chora akcja? Ela serio chce pokazać nas nago w sieci? Jeszcze mam udawać, że się kochamy? Nigdy się na to nie zgodzę. Mam nadzieję, że Ela szybko zapomni o tym głupim pomyśle.
Ty się nie zgodzisz może, ale Tomek Poremski. Ej, Tomek Poremski w tym jest chyba z 13. No to nie wiem, jakiś tam inny Adrian ten, jak tam ten taki przystojniak szkolny jakoś się nazywa. Jest ten taki jeden, jest ten taki jeden. No to on się na pewno zgodzi.
Po prostu powiedział, że nie i koniec.
Co za kretyn.
Wyobrażasz to sobie?
A mówiłaś mu, że będziecie tylko udawać?
Tak, ale on ma jakieś opory, że nas cały świat zobaczy w ogóle.
O nie. Kochana, dzisiaj w ten sposób. Dzięki. <laughs> No i wracając. No to właśnie chyba o to chodzi, żeby cały świat was widział, nie?
No właśnie, ale on uparł się jak osioł, że nie. A słuchaj, jeszcze przed chwilą mi wciskał takie kity, że skarbie, ja ci pomogę z tą twoją karierą w ogóle, zrobię dla ciebie wszystko.
I szczerze, jakby mnie ktoś spytał, czy nagram z trzech z taśmę, to ja bym po prostu polecił numer do psychiatry. Naprawdę. I to jakiegoś dobrego, wybitnego specjalisty. <laughs> Bo to jest troszkę taka niecodzienna prośba, mnie się wydaje.
Może spróbuj zagadać z nim jeszcze raz.
Coś ty, znam go. On powiedział, że nie i koniec, nic go nie przekona. Tylko nie wiem, co może kamera go peszy.
Ale aż tak?
O, masz.
No to może on wcale nie musi wiedzieć, że jest nagrywane.
Ja bym jeszcze spytał Dudziaka. Ewentualnie Małkowską. Ewentualnie Małkowską.
W sumie jakby go tak nagrać ukrytą kamerą, nie? Znaczy w sumie to nas, nie?
No właśnie.
Jakoś tak podejdzie do niego, coś się poprzytulamy. Boże, wyjdzie super, ja już to widzę. Jesteś genialna, naprawdę.
No właśnie o to chodzi, no.
Tak.
Ela chce zwabić Olka do radiowęzła, by potajemnie nagrać ich, jak się całują i przytulają. Zamierza zmontować nagranie w taki sposób, by wyglądało, jakby uprawiali seks.
A ten całus to za co?
Dzieci od odbiornika w tym momencie. W tym momencie są wakacje. Nie obchodzi mnie to. Powtarzać materiał do przyszłej klasy. Od odbiornika w tym momencie na promień 50 metrów. 5, 4, 3, 2, 1. Nie ma was tu.
Oj, no wiesz, byłam strasznie dla ciebie niemiła dzisiaj. Chciałabym ci to jakoś wynagrodzić.
No, takie nagrody to ja lubię, ale może chodźmy lepiej na tę biologię.
Wiesz co? Ale w sumie mam inny pomysł.
No jaki?
A może byśmy sobie tak zrobili swoją własną lekcję biologii? Co ty na to?
I ta tam siedzi, nagrywa, zesram się zaraz. Uważam, że jej w ogóle nie widać. I że ten telefon tak jej świeci w twarz. W ogóle, jak moim zdaniem ona jest w ogóle niewidzialna. Ona jest naprawdę po prostu jak ta jedna koleżanka na dyskotece szkolnej. Nikt jej nie widzi. Naprawdę, serio. W ogóle.
Tu i teraz?
Ty mówisz serio?
No.
Ej, ale co ty tu robisz?
Dobra, cześć, to ja lecę, pa!
Ej, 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 ej!
Olek, zostaw ją!
Co, ty nagrywałaś nas? Co tu jest grane?
Po co te nerwy?
Co, ty wiedziałeś, że ona nas nagrywa?
Boże, no nie chciałeś tego zrobić dobrowolnie, to musiałam coś wymyśleć, nie?
To ja was może lepiej zostawię.
Ej, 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 dziewczyno, najpierw skasujesz wszystko, co nagrałaś.
No nie, nie, nie kasuj tego, bo z tego może być jakiś fajny zwiastun, nie?
Ja ci dam zwiastun.
Czy ona chciała nagrać zwiastun do porno? Nie wytrzymam zaraz. Tego nie było w moim bingo.
O co ci chodzi? Dlaczego jesteś takim egoistą? Myślisz tylko o sobie, a co z moją karierą? Nie możesz mi pomóc?
Dziewczyno, skompromitujesz siebie, a przy okazji też mnie.
Jezus, pan najważniejszy się teraz znalazł.
Dobra, słuchaj, jak żadne logiczne argumenty do ciebie nie przemawiają, to powiem tak. Albo sekstaśma, albo ja.
No to teraz ty mnie posłuchaj. Zrobię tą taśmę z tobą czy bez ciebie, rozumiesz?
Tak?
Tak.
No to powodzenia.
Jakby ja nie chcę też, wiecie, tutaj nic mówić, ale zawsze możesz też zrobić solo. Jestem ci okropny, przepraszam, naprawdę, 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 przepraszam.
Z nami koniec.
Dziękuję bardzo.
Kurde, Elka, przykro mi.
Coś ty, daj spokój, przecież nie będę płakać po tym baranie. Tylko się od niego uwolniłam.
Ela zawsze była lekko zwariowana i podobało mi się to w niej. Ale teraz to już przegięła. Skoro jakaś głupia sekstaśma jest ważniejsza ode mnie, no to sorry, nie mamy o czym gadać.
Nie no, macie. Jeszcze możecie porozmawiać o biologii. W praktyce, jak ją się stosuje na przykład.
Olek od dawna spowalniał mnie w robieniu kariery. No tylko teraz to do mnie dotarło. Przecież nie mogę być z facetem, na którego nie mogę liczyć. Trudno, znajdę sobie kogoś innego do sekstaśmy i na pewno będzie 100 razy lepszy od Olka.
Ja bym naprawdę wziął Małkowską. Ona kiedyś chciała też być Lady Gagą. Ty chciałaś być kiedyś Beyoncé. Jakby uważam, że oboje, po prostu obie byście rozwaliły system. Naprawdę, dziewczyny.
Chłopak Eli Nowik zerwał z nią po tym, jak z ukrycia próbowała nagrać ich intymne spotkanie. Dziewczyna jednak nie poddaje się i chce nagrać sekstaśmę z kimś innym. Wymyśliła, że znajdzie w szkole kogoś, kto zgodzi się na nagranie.
Cześć chłopaki, zapraszamy na casting. Główna rola męska, proszę bardzo.
Ale jaki casting? Do jakiego filmu?
<laughs> Takiego filmu się zesrasz zaraz.
Super, bardzo się cieszę. Pa, do zobaczenia.
Okej, pa.
Ej, całkiem fajnie, nie?
No fajnie, ale...
Nie ma co się pieścić. Od razu czworo... Nie powiedziałem tego! Nie powiedziałem tego!
Dziewczyny, co to za casting? Będziesz grała w jakimś filmie?
Tak, a nawet go będę kręcić.
Wow, fajnie, serio? A nie chcesz, żeby Olek sam zagrał?
Olek i Elka rozstali się.
Nie rozstaliśmy się, po prostu rzuciłam tego osła w końcu.
Dlaczego?
No, to jest trochę głębsza sprawa, więc nie chcę teraz o tym rozmawiać.
Co jest? Ej, o co poszło?
O, nieważne. Głównie chodzi o ten film, ale o szczegóły musicie pytać Elkę.
Ale akcja. Chodź.
Teraz słuchajcie, musicie komuś wytłumaczyć, czemu zerwaliście. <laughs> Zerwaliście, bo dziewczyna chciała <laughs> nagrać z wami. A weź to babci. <laughs> Wytłumacz, czemu zerwaliście.
O, byliście fajną parą.
No co zrobić, życie?
Ej, ale powiedz mi, serio pokusiliście się o ten casting, który Ela organizuje?
Co? O jakim ty castingu mówisz?
No, my nie znamy za bardzo szczegółów, wiemy tylko, że nie chciały z nią zagrać w tym całym filmie.
Tak, robi casting na główną rolę męską.
Ja nie wytrzymam tu psychicznie. Nie wiem, co jest gorsze. Czy ten scenariusz na ten odcinek, czy ten odcinek, czy w ogóle, czy to, że my to oglądamy w ogóle. Naprawdę wy nie macie co robić te wakacje, aż tak wam się nudzi, że takie gówno oglądacie. <laughs> W sumie ja też, więc...
Jesteśmy w tym razem.
Serio robisz casting do tego filmu?
Nie twoja sprawa.
Serio? No weź, zastanów się.
Proszę cię, zerwaliśmy ze sobą, tak? Więc nie mieszaj się teraz w moje sprawy.
Zastanów się, proszę cię.
Dzień dobry. Skończyłeś? Dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Nie przejmuj się.
Dobrze, że siedzicie już na swoich miejscach.
Koleżanka tu chciała, ale... Znaczy, co?
Może Ela nie jest już moją dziewczyną, ale to nie znaczy, że pozwolę popełnić jej największy błąd w jej życiu. Pójdę na ten casting i powiem chłopakom, jaki to ma być film. Oni na pewno się wycofają, a Ela też może zrezygnuje z tego głupiego pomysłu.
W radiowęźle trwają przygotowania do castingu zorganizowanego przez Elę.
Ej, przepraszam, w jaki sposób ona będzie ich castingować? Ej, ostatnio była taka akcja, że jakaś typiarka z pewnej platformy zrobiła, że 100 facetów tam w 24 godziny, coś takiego. Pachnie patologią.
Słuchajcie, tak naprawdę nie chcecie tej roli, wierzcie mi.
No co? A może ty sobie zgarniesz główną rolę, nie?
No, tak się składa, że nie chcę grać w tym filmie i wy też nie chcecie. Serio. Dobrze wam radzę.
100 pro, nie lać.
Ela to moja była, rozstaliśmy się dlatego, że nie chciałem zagrać jej w filmie.
Straszne. Ale my może chcemy.
No bo to ma być seks taśma, kapujecie?
Nie rozumiem, w czym problem? <laughs> Proszę bardzo, w czym problem? Słucham.
Ja, ale...
No, seks taśma, tak.
Ale w sensie, że normalny pornos?
No tak jakby, stary. Ona mówi, że to będzie wszystko udawane, wiesz, no ale w każdym razie na końcu chce wrzucić wszystko do sieci.
Nie no, stary, jaja sobie teraz z nas robisz.
No serio wam mówię prawdę. Przysięgam.
No cześć, chłopaki.
Dobrze wam radzę.
Cześć, właśnie dobrze, że jest, bo mamy takie pytanko. Dlaczego ty chciałeś z nami nagrać pornosa i wrzucić go do sieci?
Czemu nie? <laughs> Jakby w Stanach ludzie tak robią. Jakby, przepraszam bardzo. Czy problem? Czemu nie? Okej.
Po pierwsze, to nie będzie pornos, a sekstaśma.
Aha, no a to jest jakaś różnica?
Ale owszem, że tak.
Dobra,
Po pierwsze, nie będziemy na mojej sekstaśmie uprawiać seksu.
Nie no, to jest trochę Lipton.
Trochę pojęczymy, poudajemy, pomiziamy się, to wszystko. A pornos to pornos.
Nie wiem jak wy chłopaki, ale dla mnie jesteś grubo pojechana i ja się zmywam.
Bardzo dobrze, ej, czekajcie, gdzie wy w ogóle idziecie?
Bardzo dobrą decyzję podjęliście.
Powodzonka, na pewno kogoś znajdzie.
Super.
Parcik.
Siemaneczko.
Ale ten w czerwonej bluzie widać, że się waha jeszcze. On jeszcze w głowie procesuje. Zostać czy nie zostać? Jeszcze tam w głowie jakaś taka śrubeczka się kręci.
I co, zadowolony z siebie jesteś?
Oczywiście, że tak, bo ktoś musi cię odwieźć od tego głupiego pomysłu.
Nie masz prawa się już mieszać w moje życie, rozumiesz?
Serio? Przecież każdy z nich i tak by zrezygnował, jakby się dowiedział, o co chodzi.
Wiecie, no co, no bo ja tak naprawdę dalej tu stoję i nadal jestem chętny.
Że co?
No i powiem ci, że nawet całkiem fajny jesteś. Także no dziękuję ci, Oluś. Dzięki tobie znalazłam tak szybko aktora do mojej taśmy.
No, ale nie słyszałeś? Przecież ona chce nagrać seks.
Taśmy, no tak, słyszałem.
Serio?
Spoko. No,
Wiedziałem, że ten w czerwonej bluzie jest zainteresowany, ale tylko nie wiem, czy on wie, że tam po Kim Kardashian, jak ona miała to Shrek z taśmę, to o tym chłopie w ogóle nikt nie pamiętał, bo to jakiś raper chyba był, czy ktoś tam, a o niej wszyscy, więc chłopie, nie wiem, czy ty wiesz, na co się skazujesz, nie?
No i super, chłopak jest niczego sobie, więc spokojnie mogę się z nim pokazać przed kamerą. Najlepiej jakbyśmy to zrobili jeszcze dzisiaj, żebym mogła moją taśmę wrzucić jak najszybciej do netu. No tylko Olek niech mi w końcu przestanie przeszkadzać.
Gdzie ty chcesz to nagrać? Przepraszam bardzo. Na koźle do skakania na sali gimnastycznej czy sali od polskiego na ławce z panem Tadeuszem w ręku.
Pani co, chodziło o Ellen Nowik. Wie pani, ona wpadła na bardzo głupi pomysł i nie potrafię jej od niego odwieść.
No ale co Ela chce zrobić?
Wie pani co? Ona chce nakręcić taśmę.
Jaką taśmę?
Klejącą dwustronną. Shrek z taśmy. Wie pani, co to jest? Jest pani polonistką. Powinna być pani zaznajomiona z kinematografią.
Tymczasem Ela jest zadowolona, bo Dorian Galicki zgodził się nagrać z nią seks taśmę w szkole.
No nie wiem.
Dziewczyna jest przekonana, że gdy wrzuci nagranie do internetu, szybko stanie się sławna.
Po prostu zróbmy.
Ej, ale jak po prostu? Nie zrobimy tego tak po prostu. Moja taśma musi zwalić wszystkich z nóg.
O jakby to bez wątpienia. Nie no to bez... Nie no to na pewno się stanie. Oj tak zwali wszystkich z nóg, że po prostu aż im w pięty pójdzie.
Słuchaj, trzymaj ręce przy sobie, dobra? Dotkniesz mnie dopiero, jak ja ci na to pozwolę.
Dobra, myślałem, że z tego będzie trochę więcej zabawy.
Spokojnie, do zabawy to my jeszcze przejdziemy. Tutaj ustawimy telefon, dobra, żeby obejmowało tą całą ławkę. Najpierw zaczniemy całować, potem ty mnie posadzisz, albo nie, wiesz co, posadź mnie od razu. Wow! <laughs> No dobra, tak, okej.
No, coraz bardziej mi się to podoba.
Dobra, kamera obejmie.
Ja nie wiem, co jest gorsze, że oni kręcą Shrek z taśmy w wieku jakichś 16 lat, czy to, że kręcą Shrek z taśmę w sali od biologii. Nie wiem, nie wiem.
Wszystko będzie okej, dobra, to się nagra.
No ładnie. Nie będzie żadnego nagrywania.
Szkody, znaczy to dobrze.
Nie zgrywaj się, dobrze wiem o twoim pomyśle z sekstaśmą.
Z czym? Z sekstaśmą? Ale przecież myśmy nie chcieli nagrywać żadnej sekstaśmy.
Dokładnie. My nic nie chcieliśmy nagrywać.
Po pierwsze, przed chwilą słyszałam, o czym rozmawialiście, a po drugie, Olek mi o wszystkim powiedział.
Ja nie wiem, co on pani powiedział, ale to są na pewno same kłamstwa.
Ja rozumiem, że chcesz zrobić karierę, ale to nie jest najwłaściwsza droga.
Ale proszę panią, on się teraz zgrywa. Ja przed chwilą z nim zerwałam, on nawymyślał coś i mówi pani jakieś bzdury, żeby mnie w coś wkręcić.
Ja wiem, że się z wami nie dogadam. Dzwonię do waszych rodziców.
By co, żeby wystąpili? Ja pierdzie, takie podwójne ten. Ja pierdzie. Ale patologia.
Ela jest wściekła na Olka, że powiedział nauczycielce o jej planie nagrania taśmy i Jolanta Żabińska jej przeszkodziła. Tymczasem chłopak uważa, że zrobił dobrze i zapobiegł kompromitacji licealistki.
W tej sytuacji to było dla twojego dobra, tak?
A skąd ty teraz wiesz, co jest dla mnie takiego dobre?
W tej sytuacji doskonale wiem, co jest dla ciebie lepsze.
Nic nie wiesz i mówię ci, nie powstrzymasz mnie przed nagraniem tej sekstaśmy.
Serio, ty dalej chcesz to nagrać?
No, ma tylko dwie opcje, żeby zostać sławna. Albo piosenka, albo taśma. No i jeszcze ewentualnie zostaje jakieś coś mega głupiego. Typu przebranie się za gołębia, pójście do centrum miasta, pod Pałac Kultury i zesranie się tam. Też myślę, żeby była sławna, tylko żeby to nagrała, nie? Vloga z tego.
Nie no, gdzie ty chcesz być sławna? Na stronach z pornolami?
Przestań, w ogóle się nie znasz na showbiznesie.
Ja się nie znam na show biznesie, tak?
Posłuchaj mnie. Jeżeli nie odwalisz się ode mnie raz na zawsze, to ostro tego pożałujesz, rozumiesz?
Mhm. Wiesz co? Proszę cię bardzo. Leć, nagraj nawet 10 takich sekstaśm. Mnie już to nie interesuje.
I bardzo dobrze, cieszę się, że w końcu to do ciebie dotarło.
Leć, droga wolna.
To co, gramy?
No.
Dobra.
A też poszła grać.
Tylko w czymś innym.
Ja naprawdę próbowałem, ale do Eli nic nie dociera. Przecież jak ona wrzuci tę taśmę do netu, to ludzie ją po prostu zniszczą. No ale ja nie będę walił głową w mur. Niech robi, co jej się podoba.
No, jakby każdy robił to, co mu się podoba, to byśmy mieli dosłownie świat pełen debili i wariatów. No i w sumie mamy.
Ela nie wie, co robić, bo nie udało jej się nagrać taśmy z Dorianem Galickim. Jest wściekła na Olka, który poinformował o wszystkim Jolantę Żabińską i przeszkodził w realizacji planu.
Moje problemy, gdy ja byłem w liceum. Nie umiem na sprawdzian z matmy, bo cały wieczór grałem na kompie. Problemy jej. Nie może <laughs> z nikim nagrać Shrek z taśmą. Jakby wiecie, każdy ma inne problemy, nie?
Ej, Ela, to prawda?
Ale że co?
Że ten film, który nagrywasz, to porno. Cała szkoła o tym gada po tym, jak jacyś goście napisali w necie.
Co? Kto napisał w necie?
Nie widziałyście tego?
Nie.
Masz.
Mamy w szkole sexy gwiazdę. Ela zrobi to z każdym. Słucham, co to w ogóle ma być?
Wszystkie komentarze takie są.
Prawie wszystkie. Jest jeden gościu, który napisał, że cytuję, chętnie zobaczy Elę nago.
Ej, lepiej ją niż tą. Jaworowicz na przykład, nie?
Nie mogę tego czytać.
Ela, nie możesz tego nagrać, bo wszyscy będą cię mieć za prostytutkę.
Ej, patrz, no i mamy naszą szkolną gwiazdę porno.
Ej, zamknijcie się, idioci!
Co, nie udawaj, że nie lubisz się bzykać za kasę.
Przestańcie tak mówić!
Spokojnie, spokojnie.
Jezus Maria, czemu oni tak o mnie mówią?
Nie przejmuj się, Spokojnie, okej?
Nie miało tak być.
No, co, no, prawdę mówię.
Chłopcy, co to ma znaczyć?
Pani profesor, chłopaki się śmieją z Eli.
No właśnie słyszałam.
No ale to tylko takie żarty, pani profesor.
No świetne żarty, gratuluję, dostajecie uwagi.
To i Żabińska chciałaby, ona by chciała być jak pani Kłosek, ale może sobie popatrzeć i pozazdrościć, bo prawdziwa ikona dawania jedynek i uwag jest tylko jedna, więc Żabińska, staraj się, staraj, szczekaj, szczekaj, ale wiesz, do ikony nie dorównasz.
Tymczasem Dorian nadal jest chętny, by nagrać taśmę z Elą. Szuka dziewczyny, by jej o tym powiedzieć. Ta jest jednak załamana reakcją uczniów i ich komentarzami.
Nie musisz się przestraszyłaś żaby.
Mam ją gdzieś, ja nie chcę już po prostu niczego nagrywać, rozumiesz?
Ej, ej, mała. Nie tak się umawialiśmy. Chyba tak czy inaczej możemy to zrobić, nie?
Co zrobić? Weź mnie puść!
No jak to co? Pomiziać się trochę.
Przestań! Odejdź ode mnie z boku!
To było trzeba nagrać, wtedy byś była po prostu bohaterką. Dosłownie, że pobiłaś chłopa, który cię zaatakował. To było trzeba nagrać, to by było wiralem, a nie jakaś taśma.
Hej, stało się coś, Ela? Halo.
Nie, już jest wszystko okej.
Na pewno?
Może tak.
Okej?
Tak, mam nadzieję.
Co, zrobił ci coś?
Nie, mam nadzieję, że teraz się ode mnie na szczęście.
Mam pogadać z nim?
Nie, już chyba wszystko sobie wyjaśniliśmy, już jest okej.
Tak? Na pewno.
Tak. Mhm. Jezus, dziękuję ci za to, że chciałeś mnie powstrzymać przed zrobieniem tej taśmy.
Co, czy ja dobrze słyszę?
No, w końcu zrozumiałam, że to był głupi pomysł.
Nie masz pojęcia, jak się cieszę.
Wiesz co, no teraz może są emocje i jestem trochę wkurzona, ale może później jak mi przejdzie, to moglibyśmy być znowu razem.
Wiesz co, no przemyślałem to, no i chyba do siebie nie pasujemy.
Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
No trudno, XD. Nie wszystko zawsze do siebie pasuje. Smalec do orzechów też nie. Nutella do ogórków kiszonych też nie. I żyją, i spoko.
O czym ty mówisz?
Wiesz, no możemy być kumplami?
Kumplami? Proszę cię, ja już mam koleżanki, nie potrzebuję mieć kumpli. Co za porażka. Cała szkoła ma ze mnie polewkę i jeszcze Olek mnie zostawił. No przecież to nie miało tak być. Nadal jestem w punkcie wyjścia. Muszę wymyślić jakiś nowy sposób na zrobienie tej kariery w showbiznesie.
Nie łatwiej po prostu zacząć nagrywać TikToki i zostać influencerką. Naprawdę, do jakichś dźwięków, ponagrywać, coś potańczyć. Myślę, że to było łatwiejsze. Polecam.
Czyli co? Dalej za nim tęsknisz?
Co? Ale za kim?
No za Olkiem. Przecież widzę, że się nie przyglądasz, tylko patrzysz na niego.
Nie, ja już wcale o nim nie myślę.
Okej. A tak poza tym, to patrz, co ostatnio znalazłam na mieście. Myślę, że powinnaś się tym zainteresować.
Warsztaty aktorskie?
No tak, może wtedy zaczęłabyś wygrywać castingi.
Proszę cię, nie mam czasu na takie głupie warsztaty aktorskie. Na pewno jest jakiś lepszy sposób na zdobycie kariery szybciej.
Okej.
No, na pewno. A ja dziękuję wam za oglądanie. Cię górze. Sobie dzwonku, mojego hejka.pl.